Hej, cześć. Hej, cześć, witam was wszystkich, ja jestem mister Ciastkacz, a to jest trzeci odcinek z serii Case Opening. I w tym odcinku będziemy otwierać piętnaście razy Shadow Case. Yy, tak, jak widzicie, to już trochę inaczej wygląda, bo tamto, na którym były pierwsze dwa odcinki, to było Case Clicker, a to jest, nie pamiętam jak się nazywa ta nazwa, ale to jest bardziej realistyczne. I no, będzie piętnaście razy Shadow Case, jak już mówiłem. I no, to lecimy, nie? To pierwszy klucz od tyłu i pierwszy od przodu. Okej. I użyjmy klucza, użyjmy klucza. Lecimy. Mam nadzieję, że będzie jakiś dobry skin. I było blisko. Oho, tak blisko. Kurde. Dwa, dwa fioletowe po dwóch stronach. Kurde. Yy, jak widzicie, nie mam opony. Nie mam, mam tylko ten, ten, którego teraz mamy, bo tamten został na tamtym, tamtej aplikacji i musimy to wszystko nowa robić, ale spokojnie jakoś nadrobimy. Ostatni klucz i pierwsza skrzynka. Użyjemy klucza i lecimy. Mam nadzieję, że będzie czerwony albo jakiś skin, albo kosa. No ale taka druga ten, nieźle. Factory New. To jeszcze lepiej. Yy, za ile to bym sprzedał? Za ile bym to sprzedał? Aplikacją. No. Uuu, cztery dziewięćdziesiąt pięć. dwa sześćdziesiąt dwa. Okej. Okay. Yy, używamy ostatniego klucza i pierwszej skrzynki. Mam nadzieję, że to coś da. Albo ma być jakiś akacz. Ma być, wiem. Yy, Famas. O nie, o nie, Glock osiemnaście. Fajnie wygląda nawet, ale nie ma weird. Okej. Lecimy dalej. Jeszcze dwanaście skrzynek przed nami. Więc jest szansa na kosę. Okej. I, i... Dobra, jest Green Marine. Marine, Marine, nie wiem jak się to czyta. Battle Scarred. Yy, no dobra. Lecimy dalej. Shadow Case.
To, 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 no. Kurde. Strasznie mi ladży, ale nie jest tak źle. Yy, tak. Hmm. Hmm. Battle Scarred. Bo nie wygląda nawet ten skin, ale... Znaczy, moim zdaniem. Nie wiem, co ty myślicie. Yy, wziąłem Shadow Case'y, ponieważ na tej, na tej wersji są trochę tańsze. Znaczy, nie są tańsze, po prostu mniej kosztuje, po prostu więcej hajsu się tu dostaje. Zaraz jak będę otwierał skrzynkę, to w prawym, prawym górnym rogu pokażę się wam, ile mam hajsu. Więc tam możecie zobaczyć, o patrzcie, sto osiemdziesiąt dwa dolary, sto osiemdziesiąt dwa dolary i czterdzieści pięć centów. Nie, nie wiem, jak, jaka jest są tam waluta w Ameryce. Tak, w Ameryce. Więc to są na pewno dolary, a te drugie to nie wiem. I znowu Clean Marine, Scar dwadzieścia. Filtered. Okej. Okay. Co jeszcze zostało nam? Jeszcze nam zostało dziewięć skrzynek. dziewięć skrzynek. Mm. Y wybrałem Shadow Case'y, ponieważ, no jak mówiłem, mało kosztują, ale poza tym chciałem zobaczyć, czy są jakieś dobre tutaj tego. Czy łatwiej napotkać kosy i tak dalej. Jakieś, jakieś dobre. A z tego co widzę, to się chyba nie zaprzyjaźnimy z Shadow Case'em. I w kolejnym odcinku, no patrzcie, z siedmiu tych case'ów, no dropnęły nam tylko trzy fioletowe. Więc nie jest zbyt dobre. Ale dobra. Jest jeszcze szansa. Może się uda. Czyn, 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 czyn. I co będzie, co będzie? Nie, może znowu Ma- <laughs> Green Marina. Trzeci Green Marina w tym odcinku. Yy, piszcie pod tym odcinkiem, co, jaki, jaki chcielibyście, jaką skrzynkę chcielibyście. Tu mogę wam powiedzieć, że każdą, jaką będziecie chcieli. Yy, tak. Yy, co jeszcze chciałem? O, będzie Galil. No nie, Fama Survival Z. A kurde. Tak blisko było. Byśmy mieli Galila, co tam. No. Zaraz jak otworzymy tą te wszystkie skrzynki, to mam sklep, jak wygląda tutaj. I tak. Y, tu, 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 Max siedem, Cobalt Core. Przynajmniej nie. Famas. Fam, Famas. No, y, Jeśli pod tym odcinkiem nie będzie żadnych tych yy, komentarzy, jaką chcielibyście skrzynkę, otw- będę otwierał fal Falchion Case, nie wiem, Falchion. O kurde, S G było blisko, ale mamy z X M tysiąc czternaście Scumbria. No, no, to nie wygląda tak źle, choć dużo niebieskich. Mam być, kurde, jakby tak się zamienił teraz kolory, każdy niebieski z fioletowego, a każdy fioletowy w niebieskiego. Dobrze. I co będzie? Mamy G trzy S G jeden Flux. Fioletowy. Jest pierwszy fioletowy skin. Więc jest fajnie. Mm, Okej, trzy skrzynki zostały. Znaczy teraz tylko dwie. I było U S P. Jest Glock, nie, jest, jest Green Marine. Factory New. Dobra. To dwie skrzynki. I dobra. Jeśli teraz nie będzie kosy albo czerwonego skina, to się zdenerwuję. Jest, była kosa, przeleciała nam i Survival Z, Survival Z New, Factory New. No, ostatnia skrzynka i ostatni klucz. Uda się. Uda się to. Będzie. Jest Wingshot. Hmm? Jeśli słyszycie takie krzyki na dworze, to dzieci. Nieogarnięte dzieci, które się bawią. Dobra, nie mamy już klucza ani nic. No i reklama, reklama, reklama. Yy, Okej, i może, patrzcie, jakie mam skrzynki. Mogę, mogę wam, nie wiem, jak, jakbyście chcieli, to możecie Cache, Cobblestone, Dust dwa, Inferno, Mirage, Nuke, Overpass. Wszystko z tych kolekcji moglibyście wybrać. Możecie też Shadow Case, Falchion Case, Chroma, Chroma dwa Case, C S G O Weapon, Weapon, C S G O Weapon dwa, C S G O Weapon trzy, Esport dwa tysiące trzynaście, Esport dwa tysiące czternaście Summer Case, Esport dwa tysiące trzynaście Winter Case, Huntsman y, Weapon Case, Operation Bravo Case, Operation Breakout, Operation Phoenix, Operation Vanguard, Winter Offensive. Wszystko możecie wybrać sobie. Ups, wyszłem. Wszystko moglibyście tego, te czerwone tutaj, te trzy pierwsze, czyli The Global Elite Packet, Gold Packet, Silver Packet, to na razie nie, może kurde, chętnie bym kupił, ale nie mam pieniędzy tyle.
A, rozumiem to. Mhm. Kiedy się paci, popatrzcie, jak tutaj powiedzmy kupujemy, nie? To pokazuje się nam cena. A to jest na pewno na Google Play trzeba zapłacić. I za to dostajemy tysiąc, pięć tysięcy i dziewięć tysięcy dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć dolarów, wszystko. Okej, więc tak wygląda sklep. Hmm, zobaczmy jeszcze raz nasze pistoleciki. Powiedzmy tego, zobaczmy, bo tu jest, ten jest najlepszy. Show details. Pum, pum. Widzieliście to? To nie był tego, to ja robię. I zaraz włączę z powrotem. Tak. Dobra, Battle Scarred Flux. Za ile by poszedł? Za ile by to poszło? cztery dziewięćdziesiąt. A dwa, dobra, mam trzy wingshoty, więc ten jest um, Minimal Wear. Field Tested. I co to jest? To to jest? Factory. No to sprzedajemy te dwa. Sprzedajemy go tego. To jest Factory, czy... Tak, to jest Factory, więc sprzedamy tego. Jaki on był? To jest Minimal Wear, to sprzedajemy. Dobra, mamy trochę hajsu dostaliśmy. Yy, <clears throat> mamy trzech Green, Ma trzech Green Marine, więc ty jesteś tutaj Minimal Wear, Field Tested, Battle Scarred i Factory. No sprzedajemy tego. Jakieś tam grosze dostajemy, nie? Przynajmniej. A za ciebie ile dostajemy? osiemnaście. Boże. A za ciebie ile? Wow, czterdzieści centów, groszy. Nie wiem, jak to... Będę mówił na to grosze. Okej, tu mamy jeszcze jakieś tutaj coś się powtarzają. Aha, dwa, dwa razy, dwa razy Famas. Ty jesteś tutaj. Nie, nie, ja nie chcę kontraktu, nie, dzięki. Show details, ty jesteś Factory New, a ty jesteś... Ty jesteś... Battle Scarred, to ci sprzedajemy za sześćdziesiąt pięć groszy. Czyli zostało nam dziewięć skinów. Z tego sześć sprzedaliśmy. Znaczy było piętnaście, sześć sprzedaliśmy, zostało dziewięć. Okej, więc... Yy, no. W takim razie chyba do kolejnego odcinku, do, odcinka do zobaczenia. Trzymajcie się czołem i cześć!